Podczas panelu powiedział pan, że w kwestii redukcji śladu węglowego i monitoringu śladu węglowego trend wyprzedza regulacje. W jaki sposób to się przejawia?
Część panelistów, czy w ogóle uczestników konferencji skupiła się na tym, że czekają nas regulacje. To jest bardzo ważna perspektywa. Jednakowoż biznes toczy się nawet często pomimo regulacji, czasem nawet wbrew. E, dlatego zwróciłem uwagę, że warto pracować nad dekarbonizacją i budowaniem zrównoważonej strategii, nawet nie strategii zrównoważonego rozwoju, tylko zrównoważonej strategii, ze względu na to, że trendy i oczekiwania, czy też partnerów biznesowych, biznesowych w łańcuchu dostaw, czy konsumentów będą wyprzedzały te regulacje. A już stricte odnosząc się do pana pytania, no w tym momencie dekarbonizacja toczy się równolegle do trendów oszczędnościowych. C O dwa to nie tylko odpowiedzialność za środowisko, C O dwa to też niedługo bezpośredni koszt ze względu na te E T S dwa, który do tej pory dotykał tylko branży energetycznej, transportowej i lotniczej, a niedługo będzie dotyczył też nieruchomości. W związku z tym ta perspektywa z-, będzie wymierna finansowa już niedługo, a w tym momencie, jeżeli mówimy o ograniczaniu zużycia, mówimy o trendzie oszczędnościowym, ponieważ ograniczamy rachunki, jednocześnie poprawiając footprint z perspektywy emisji. W związku z tym to jest i Wilk City, i Manchester City.
No w takim razie, skoro mówimy o tym, że biznes już zaczął nadążać za pewnego rodzaju oczekiwaniami, zarówno ze strony inwestorów, czy ze strony klientów, to może w takim układzie te regulacje w ogóle nie są nam potrzebne.
Regulacje my trochę traktujemy jak takiego Yeti, że on przyjdzie i nas postraszy. A regulacje tak naprawdę to jest odpowiedź na trendy społeczne. I one poprzez inercję, y, i to, że potrzebujemy pewnego czasu, żeby przyswoić, zinternalizować, przyjąć wewnętrznie, że nasze odczucia konsumenckie czy biznesowe są powszechne i dopiero wtedy one się zamieniają w regulacje. Więc ten trend znajduje odzwierciedlenie, poczynając od naszych odczuć, przez presję wyborczą, przez presję legislacyjną, przekuwa się w regulacje. W związku z tym ja bym się nie odważył stwierdzić, że regulacje nam nie są potrzebne, bo one są de facto emanacją trendu. Natomiast trend sam w sobie już jest, a regulacje dopiero kwantyfikują i uspójniają wymagania wobec wszystkich.
To gdzie my w takim razie jesteśmy jako Polska i jako polskie firmy w, w tym trendzie, w tym procesie dekarbonizacji, a szerzej także w procesie wdrażania E S G?
E S G to jest nasze otoczenie, które jest skwantyfikowane w trzy literki i w wiele, w wiele kategorii. Więc tak jak jeden z kolegów na drugim panelu powiedział, E S G to jest nasze otoczenie, które już w dużej mierze się dzieje. W związku z tym my nawet nie wiedząc, że wdrażamy E S G, Wiemy, że już wewnętrznie część aspektów do zarządzania i zwracania uwagi w biznesie już jest wdrożona. Ale przedsiębiorstwa, które mają międzynarodowy łańcuch wartości, czy też dostawców, czy odbiorców, czy akcjonariuszy, na pewno są dużo lepiej przygotowane. I to wynika nie tylko z presji z innych rynków, ale też z tego właśnie łańcucha i tego, że społeczeństwa zachodnie dochodziły do tych wniosków, do których polskie społeczeństwo też dochodzi kilka, kilkanaście lat wcześniej. W związku z tym te regulacje i presja pojawiła się tam nieco wcześniej. Stąd presja na łańcuchu wartości pojawia się w Polsce pierwsza, jeżeli mamy spójne łańcuchy wartości z Zachodem. Dlatego te przedsiębiorstwa są w naturalny sposób dużo lepiej przygotowane. Polski biznes będący w łańcuchu jest siłą rzeczy eksponowany, więc przez to też lepiej przygotowany. I tak jak wspominaliśmy, jakby polska gospodarka nie stoi spółkami giełdowymi. Polska gospodarka stoi małymi i średnimi przedsiębiorstwami. I ci, którzy są zintegrowani w łańcuchy wartości, częściowo są już przygotowani, ale oni też pierwsi są narażeni na to, na to ryzyko regulacyjne niespełnienia raportowania i niespełnienia tych oczekiwań konsumenckich, bądź też partnerów biznesowych. A polski biznes działający na polskim rynku, no cóż, musi podążać, nie ma innego wyjścia. I tutaj jest trochę więcej wyzwań, ponieważ budowa świadomości, budowa odpowiedzialności ze względu na tą konkurencję relatywną będzie się dopiero działa.